Cześć, tu Marta. Wracam sobie do naszej osady. Eee, martwi mnie to jedzenie, że mamy tego mało, więc zmniejszymy sobie dziesięcinę na pięć procent. Co? Spadek aprobaty jest przez to? Czemu? Dajmy sobie na pięć procent na razie, żeby nam tyle nie zabierali tego i dajemy może wóz z jedzeniem. Zobaczmy. Czyli jak jeden chleb nam napływa, to jest minus cztery. Nie wiem, czy to takie opłacalne, no może. Przynajmniej będą mieli co jeść. Na trzy miesiące jest jedzenia teraz. Dobra, już na dwa, trzy. Widzę, że tak dwa, trzy i mi tak skacze. Dostępne zarządzenia. Dostępne zarządzenia? Jakie zarządzenia? Dobra, mam za dużo ludzi, którzy nic nie robią, ale powiem szczerze, że ja nie wiem, co ja im teraz tutaj... Zazwyczaj mam problem, że nie wiem, ee, co zrobić. A teraz? Tu są jakieś rodziny w ogóle? Są, dwa na dwa, więc dajemy im ogródek warzywny i ulepszenie. Tu mamy ludzi jeden na dwa, ogródek warzywny, ulepszenie. I tu mamy kogoś? No to nie, to nie dajemy na razie, bo mówię. E, tak, i tutaj mamy jeszcze jakieś ten... Mm. No dobra, mam na trzy miesiące, więc może jakoś to, to przeżyję w takim razie. Ja teraz, e, mam nadzieję, że nam się uda z tym, z tymi polami, bo one sobie rosną. czternaście tylko? Mało coś, nie? osiem, dziewięć. Czy to jest osiem na dziewięć? Nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale w gospodarstwie to nikogo nie mamy, w młynie też nie. Ci ludzie wydobywają. Dobra, niech wybudu-, niech wydobywają w takim razie. E, problem jest taki, że, że nie mamy tu obóz drwali.
Perhaps it was simply a bad.
Obóz drwali, ale mamy chyba tutaj w tym obozie drwali. Tu mamy ludzi, oni się cały czas to robią. E, ale potrzebujemy w chacie drwala kogoś mieć, bo nam się skończył w ogóle ten opał i nie mamy co przerabiać na mielerz.
Don't be shy, good sirs and ladies.
Więc w chacie drwala się przyda. Zobaczymy.
A, zobaczymy. Dobra, myślę, że to stoisko może jakieś jest przydatne. Trochę mi ubywa zamożności rejonu, ale przynajmniej mam to jedzenie. Bardzo ubywa. Minus cztery, minus cztery. Przerwiemy na razie pracę. Na razie jak nie będziemy potrzebować, to, to nie będę tego używać, bo mi szkoda. Oni tyle tutaj wywożą, wywożą. I gdzie się wprowadziła rodzina? O, tutaj. Ogródek warzywny. Będziemy mieć same warzywa. No ja nie wiem, na razie to mamy zero. E, dwa miesiące jedzenie. Tum, turum. Dwa miesiące. No zobaczmy, zobaczmy. Czy oni już wybudowali? Może studni mi brakuje chyba. Na pewno mi brakuje studni. Dajmy sobie tutaj mieszkalne. Studnia. I tą nakładkę bym musiała mieć. Wody podziemne. Aha, tu są. Nie widziałam. Tak przez ten śnieg to nic nie widać. Studnie. Machniemy im tu, żeby mieli studnię. Tu jest jedna studnia. Tu też jest studnia. Tu jest dobra. Czyli nie ma tak źle z tymi studniami. A tutaj niech są studnie. A tu nie ma żadnej tych? Nie ma wód podziemnych? Tak zrobiłam te domy, a tu nie ma wód podziemnych. Hmm. Tu jest dopiero. Tak średnio tu widzę. Coś tu jest? A tu są te wody podziemne. Dobra, zróbmy tu studnię. A tym tak walnęłam ten dom. Drogę im zrobimy tu. Dobra. Niech mają jakieś wody podziemne.
Czyli mamy żółki. Włócznie w sensie. Przecież mamy włócznie. O co im wam chodzi? Bo kupiłam, tak? Mamy faktorię, handel, włócznie. Wytyfy w ogóle. Miałam dwadzieścia dwa tutaj nadwyżkę. O co chodzi? Nie rozumiem tego trochę. Przywieźcie to w takim razie. Chyba że to już... A, dobra. Oni chyba już zostali zaop-, zaopatrzeni, na to wygląda. Tylko czemu jest brak wyposażenia? Brak rekrutów, brak wyposażenia. Dobra, będziemy się tym martwić później. Mamy styczeń. Mam nadzieję, że, że wy już mięsa więcej nie. Ja nie wiem, czy będziemy coś tutaj jeszcze budować. Kurde, ta owczarnia, no. Studnie niech budują. Ale ciemno się zrobiło, nieprzyjemnie. Ciemno, nieprzyjemnie. Pier-, o, tu mamy tą. Czy tutaj mamy w ogóle ludzi? Nie mamy żadnych ludzi. To nie dajemy jeszcze. Dobra, no może przeżyjemy dwa miesiące jest tego. Obóz rozbójników. Armia idzie w drugą stronę, a obóz rozbójników. Gdzie jest ten obszar roboczy pusty? Chata zbieraczy. Chata zbieraczy. Dobra, na razie was damy gdzieś. Gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Faktorię mamy już pełnych. Pełne. Warsztat kaski. Skład. Dajmy tutaj w takim razie na odkrywkę, na skład. Niech coś porobią innego. Niech coś porobią innego. Ja mam nadzieję, że te uprawy... Kończy się jedzenie. Niedobrze. Włączamy w takim razie nas, nasz magiczny wóz z jedzeniem. Jest, dobra, na dwa miesiące. Czyli ten wóz coś tam daje. Trochę kosztuje niestety.
Was simply a bad bet.
No ale lepiej, lepiej, żeby był ten chleb. W sumie nie jest to takie głupie. Lepiej, żeby był ten chleb, niż żeby mi tutaj padli. Teraz będzie ten. Nie martwię się. Trochę tak, trochę nie, ale e, no zobaczymy, bo zaraz będzie marzec, uprawy nowe i w ogóle co tu jest zajmowane teraz? Tu mają zajmowane, tak? I w ogóle mam tak mało grzywny. Brak najemników. Tak mało mam tej grzywny. Dobra. Myślę, że weźmiemy po prostu tych i niech cisną tutaj. Tu niech cisną. Weźmiemy sobie... O, tutaj mamy mieć tą bitwę. Zaś ich tak dużo ciśnie tu. Myślałam, że będzie ich mniej trochę. Nie, dobra, chyba zaś nie wezmę w tym. Ja tylko klikam, ale nie wezmę, bo za dużo ich idzie. Za dużo ich idzie. A ci moi... To fajnie jakby... Aha, ci nie ma już tego, tego obozu rozbójników. To wy sobie tu zostańcie. W takim razie. Za dużo. Został miesiąc. Miesiąc jedzenia. Ale już śnieg topnieje. Jest nadzieja. A co my tu mamy? Wzrost upraw. No dobra, niech sobie rosną uprawki nasze. Mam nadzieję, że trochę warzyw nam przyjdzie, bo tyle porobiłam tych ogródków warzywnych, że do zesrania. Naprawdę. Rozbójnicy tu są. No dużo tych jednostek, ale mi się wydaje, że potem się, się jeszcze powiększają te jednostki. Ja mam dalej za mało ich, tych ludzi. A nie ma kogo kupić. Więc nie będzie walki.
Dwa miesiące jest tego jedzenia. Bardzo mi szkoda korzystać z tego. Bo widzę, że tutaj te pieniążki spadają, ta zamożność regionu. Mm. <laughs> Dajmy sobie kogoś do, do chaty leś... A mamy tutaj ludzi już. Sa-, sadzą sobie. O! Zbieracze. Mamy tutaj, że rośnie, także obszar roboczy pusty. Ale czego? No to trwala. Oczekuję. A może tutaj już coś nam urosło? To żeby to wyplewili tu. Za dużo tu jest drzew, nic nie widać nawet. O, tym zrobimy obszar roboczy tu może. Oj! Prawie na jagody bym poszła. To nie, tam nie możemy zrobić. Tu może niech nam wezmą się zajmą tym obszarem. W takim razie... Dobra, trzy miesiące jedzenia. Nowa rodzina, czyli nie jest tak źle u mnie tutaj. W takim wypadku. Niech zbierają, tutaj damy dużo ludzi do zbierania. I damy warsztat tkacki. Warzywa trzydzieści pięć. Eee, sześćdziesiąt pięć wełny. No to dobra, to może by, będziemy mieć faktycznie kogoś. A, i tutaj może wprowadziła się nowa rodzina, może tu? Są, dobra. Czyli możemy sobie budować najpierw ulepszamy. Tu już mamy poziom drugi. Jak sobie ulepszymy, zrobimy ten browar wtedy. A karczma tak daleko.
Hmm. Fajnie byłoby tu mieć ten browar. Koło karczmy. Dobra. Przebudowę zróbmy. A tutaj dam, tu damy kury, no niech stracę już te pięć desek. Ale to ma większy sens. Ulepszamy. Ciekawa jestem, jaki ten, jaką potem gałąź, y, rozwoju wziąć. Mają sześćdziesiąt siedem procent, dwadzieścia. To wróćmy na te piętnaście procent, jak mamy tutaj cztery miesiące jedzenie. Nieprzyjacielska jednostka. A, dobra, dobra. Mm, odkrywka. Może już starczy tu. A tu w ogóle nie wiem, czy coś jest, nie? Tak se, tak se odkrywam. Tu ścinają. E, dobra, w takim razie zrobimy może ten górnik. Zrobimy górnik. Spiżarnia pełna. To trzeba do spichlerza chyba kogoś tutaj dać. Jedną osobę. Za dużo ich tu dałam, oni nie ogarniają, nie? Po prostu tyle jagód wyzbierane. Stąd możemy po prostu zabrać, a tutaj damy do chaty zbieraczy. A zaś nie wezmę udziału w tej, tej bitwie, ale mam tutaj nadzieję. Nadzieję mam na te plony. Pierwszy raz zrobiłam tak, jak ma być, więc za chwilę się za to biorę. Wszystkich tutaj ręce na pokład i, i będziemy, będziemy jechać z tym koksem. Pokój. No, pokój, no bo, bo mnie tam nie było, no co mam powiedzieć. pięćdziesiąt dziewięć mam. Już nie będę podatków, e, zamożności regionu, nie będę już brała. Nie wiem, co mi tak to spada. O co chodzi? Czy ja mam tutaj ten kol... Wyłączony mam. Dobra, te stragany. Nie wiem, czemu mi tak to spada, ta zamożność regionu, za co ja to płacę. Ale nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to w ogóle. Dziesięcinę.
No dobra, tu mamy co? Eee, browar. Ludzie. O nie, mam tutaj dwójkę ludzi, którzy zajmują się browarem. Ja nie mogę. Drewno połowę, czyli trzeba kogoś dać na... Tutaj damy do mielerza. Zabierzemy z chaty drwala. Yy, słód. Nie no, piwo robimy. Piwo robimy, zobaczymy, jak tam im pójdzie z tym piwem. Zrobimy piwo i, i będziemy tutaj działać. Warsztat tkacki. Ludzie, transportuje, handluje. A jak tam wygląda z naszymi wełna siedemdziesiąt jeden? No to całkiem nieźle jak na to, że mam tak mało tych... Mało tych, tych... No jak to się nazywa tam? Owiec mało mam. Dobra. Kończymy na dzisiaj. Nie ma źle. Trochę podgoniłam z tym jedzeniem. Jakoś tam się rozbudowuje ta wioska. Zobaczymy, jak to pójdzie następnym razem. Także dzięki i cześć.